I teraz będę o tym mówiła, jak sobie pomóc właśnie na poziomie, przechodząc fizycznie. Będę mówić o energetyce grzybów świętych. Jeśli ktoś nie chce o tym słuchać, to może teraz pójść, bo ja uważam, że to ważny rozdział i że nam się pięknie ułożył tutaj w temacie. Teraz jest dobry czas na to. Grzyby to nie są rośliny, pamiętajcie. One się tam pojawiają, gdzie wszystko umarło, gdzie środowisko zalicza symboliczną śmierć. Tam, gdzie ludzie się wynoszą z tych terenów, właśnie się pojawiają grzyby nadrewnowe. One są mistrzami transformacji, pośrednikami między światami i cichymi architektami odnowy. W tym królestwie grzybów ukryta jest mapa energetycznych mostów między światem fizycznym i duchowym, bo dzisiaj przecież o tym mówię. No i teraz chciałabym powiedzieć, bo mówiłam wam o fizycznych aspektach różnych, ale dzisiaj chciałabym wam powiedzieć o energetycznych aspektach właśnie na ścieżce przebudzenia i odzyskania tego całego energetycznego systemu, którym powinniśmy zarządzać tylko my i nikt poza nami. Ganoderma, czyli reishi, czakra serca, czyli anahata. Reishi to jest oczywiście strażnik długowieczności ducha, a nie ciała. Ale ciała także, tak? Chroni przed śmiercią miłości, a nie przed biologicznym końcem. Naukowo udowodniono, że ganoderma zmniejsza stany zapalne, reguluje ciśnienie krwi i wspiera serce poprzez modulację enzymów i układu immunologicznego, bo zawiera polisacharydy, które stymulują produkcję limfocytów T, kluczowych dla odporności, ale energetycznie reishi regeneruje tą całą aurę, czakrę serca, usuwa blokady po zdradach i odrzuceniu, przywraca zdolność do miłości bez lęku przed stratą partnera, synchronizuje przepływy prany w kanale Shushumna, a symbolicznie anahata i ganoderma, czyli reishi, to jest siła życia, która w ogóle nie potrzebuje drugiej osoby, żeby funkcjonować. Czyli to jest de facto odkrycie, że nie żyjesz dla nikogo, tylko dla siebie. To jest grzyb dla tych, którzy na przykład doświadczyli złamanego serca, którzy zatracili siebie w relacjach, żyją dla kogoś, dla dzieci, dla męża, dla żony, albo dla tych, którzy szukają wyciszenia emocjonalnego w tym chaosie świata.
No więc jak to wzmocnić, funkcjonalność ganodermy? Medytować ze splecionymi dłońmi na sercu, wizualizując zielone światło. No i sobie zapisać w dzienniczku wdzięczności: kocham, bo jestem, a nie dlatego, że ty jesteś. <laughs> Kocham siebie, tak? Drugi grzybeczek, Inonotus obliquus, chaga, odpowiada za energię czakry gardła, Visudhy. Chaga to jest strażnik prawdy. Otwiera tę czakrę, żebyś mógł wypowiedzieć, wyśpiewać to, co system chce w tobie zatkać. Badania potwierdzają, że chaga zawiera betulinę, która detoksykuje wątrobę i krew i obniża te poziomy tych niedobrych tkanek w różnych miejscach naszych naczyń krwionośnych, ale działa także silnie przeciwzapalnie i przeciwwirusowo. To jest skrót, bo o tych działaniach organicznych macie w innych materiałach. Jest cała playlista o świętych grzybach, sobie tam zajrzyjcie. A ja dzisiaj mówię o energetyce tych grzybów, bo to są święte grzyby ze względu na ich funkcjonalności energetyczne przede wszystkim, tak? Więc słuchajcie, energetycznie Inonotus obliquus, czyli chaga, niszczy te karmiczne węzły w gardle, blokady po kłamstwach, po przemilczeniach, aktywuje te wewnętrzne mantry Ham, Om i Sat, chroni przed energetycznym wampiryzmem. Inonotus obliquus zabezpiecza, jeżeli przyjmujesz Inonotusa, to jesteś bezpieczny od wampiryzmu, na przykład w rozmowach trudnych. Symbolicznie Visudha i Chaga to jest głos, który się przebija przez system Matrixa. Jest idealna dla tych, którzy tłumią opinie swoje z lęku przed odrzuceniem, tych, którzy są uzależnieni od społecznej aprobaty, czyli atencjuszy, no i dla artystów, którzy mają twórcze blokady, więc chaga warto codziennie rano wypić szklankę. W podcaście o czadze, o Inonotusie, który jest na kanale, macie dokładną metodę przyrządzania, jak będzie trzeba, powtórzę. Na razie mówię o energetyce, więc mówię, że codziennie wypić czagę, no i intonować mantrę HAM 108 razy. No i słuchajcie, takie ćwiczenie wyzwalające właśnie ten poziom energetyczny. Przez 7 dni mówić nie w sytuacjach, w których wcześniej się na wszystko zgadzaliście.
Kolejny grzyb, hericium erinaceus, czyli lwia grzywa, czyli inna nazwa karpofor zęba brodatego, odpowiada za czakrę trzeciego oka, czyli adżnę. To jest mistrz rozbierania iluzji. Ten grzyb pokazuje, że rzeczywistość to tylko jest gra świateł w mózgu. Naukowe badania pokazały, że ona zwiększa poziom NGF, właśnie który jest kluczowy dla neurogenezy, czyli odrastania utraconych komórek nerwowych oraz redukuje objawy depresji poprzez modulację BDNF. Energetycznie jak działa? Usuwa kurz z szyszynki, przywraca jasno widzenie i intuicję, łączy korę przedczołową z polem morficznym Ziemi i rozbija iluzję czasu linearnego. Symbolicznie adżna i hericium erinaceus, lwia grzywa, soplówka, to percepcja, która widzi luki w Matrixie właśnie. Dla tych, którzy cierpią na mgłę mózgową jest świetna, którzy utracili kontakt z wewnętrznym przewodnictwem lub dla tych, którzy szykują się do dostępu do równoległych linii czasu. Przyjmujemy codziennie przez 40 dni minimum, razem z medytacją przy fioletowych świecach, skupiając się na tym punkcie i odwracając oczy do tyłu i do środka. No i zadawajcie sobie przez 40 dni codziennie pytanie, co ukrywa się za tym, co widzę. Bardzo ciekawe. Zróbcie, zobaczycie, że warto. Czwarty grzybek, Cordyceps militaris, czakra korony, czyli ta tutaj, Sahasrara. To jest drabina Jakubowa w Biblii pomiędzy ziemią a niebem. Wymaga wysiłku, by wejść na szczyt. Udowodniono, że cordyceps zwiększa VO2 max oraz poziom ATP w mitochondriach, co przekłada się na większą wytrzymałość i energię życiową. Wiecie, że z cordycepsem to właśnie Chińczycy zaczęli wygrywać na olimpiadach i wtedy ich zaczęli badać, że na pewno są na dopingu, a okazało się, że to cordyceps. Energetycznie spala karmiczne zasłony oddzielające od źródła, aktywuje kanał Shushumna, łączy Muladharę z Sahasrarą, przekształca lęk przed śmiercią w radość transcendencji. Symbolicznie Sahasrara i cordyceps to jedność rodząca się z potu duszy. Dla duchowych wojowników z syndromem wypalenia, dla tych, którzy czują zablokowane połączenie z Bogiem i dla tych, którzy praktykują jogę kundalini. Rytuał aktywacji to Przyjmowanie kordycepsu bardzo rano przez 49 dni razem ze śpiewaniem mantry Aum w kierunku wschodzącego słońca. No i tutaj ta współczesna praktyka podpowiada spalenie symbolu starej tożsamości, na przykład jakiegoś zdjęcia czy listu w ogniu z drewna oliwki. Piąty grzybek, Grifola frondosa, czyli maitake. To jest jeszcze jeden nieprzypadkowy grzyb, który się znalazł w przestrzeni świadomej, powiązany z czakrą splotu słonecznego, czyli z manipurą, która również, jeśli jest niefunkcjonalna, to doświadczamy biedy. W manipurze o prawidłowej funkcjonalności jest obfitość. I maitake służy do aktywacji tej czakry. To jest mistrzyni granic maitake, Grifola. Uczy, że nie jest świętym słowem i aktem samostworzenia. Maitake obniża poziom glukozy, reguluje odporność i wzmacnia siłę naszych komórek natural killers, co jest przy trzyliterowcach szczególnie ważne. Przyczynia się też, stąd ja lubię bardzo żagwicę, do odbudowy kości, więzadeł, regeneracji mięśni, ale energetycznie przywraca aurę ochronną wokół manipury, uczy rozróżniania między współczuciem a toksyczną służebnością, bo to jest różnica. Aktywuje wewnętrznego wojownika zdolnego bronić swojej przestrzeni. Symbolicznie manipura i maitake to ogień, który spala kompromisy. Dla tych, którzy mają kłopot z asertywnością, dla ofiar gaslightingu, dla tych, którzy czują, że żyją życiem innych ludzi. No słuchajcie, maitake się bierze codziennie, nie ma tutaj ograniczeń żadnych i nie ma rytuałów, bo to powinien być element codzienności. W ogóle powinniśmy się żywić algami, grzybami i lasem i tym, co daje ocean, tak? Więc, a te grzyby mają szczególną rangę. Codziennie mów nie, w przynajmniej 3 sytuacjach, to też jest rytuał. No i potańcz sobie przy ogniu, z ognisku, z intencją spalam to, co nie jest mną. No i słuchajcie, święte grzyby to nie są żadne suplementy, tylko mosty między biologią a duchem. Ich moc objawia się tylko tym, którzy są gotowi zadać sobie pytanie, Czy jestem gotów stać się tym, kim naprawdę jestem? Grzyby uczą, że przebudzenie czakr to nie jest żadna teoria, ale codzienna praktyka, codzienny rytuał łączenia ciała, umysłu i duszy. Do tego służą święte grzyby. Więc słuchajcie, moi drodzy, ci, którzy są gotowi, mogą popędzić, nadrobić swoje spowolnienia. Dla gotowych są przewodnikami do pełni.